Dusza i ciało. Winniśmy nieustannie pytać i myśleć, myśleć i pytać o duszę. Dusza i ciało jest czymś jednym. Zachodzi tu swoiste przenikanie, tak ścisłe, tak istotne dla człowieka. Gdy zapominamy o duszy, o wnętrzu, gdy pozostawiamy ciało, gdy jest ono oddalone od duszy, wówczas powstaje wielka niewiedza, co uczynić z tym ciałem. A ciało, ono to jest jak gdyby poruszane przez duszę, przez serce, przez wnętrze człowieka. Dusza jest czymś niematerialnym, podczas gdy serce zdaje się być i jest osadzone w pewnej fizyczności świata. Serce już stanowi o tym kroku stąpania po ziemi. Serce, które czyni tą podróż od niematerialności ku fizyczności w byciu wszczepionym w ciało. Ciało zaś z sercem jest w ciągłym kontakcie z duszą. Jakkolwiek ta droga zdawałaby się być przerwana, jest możliwa i wskazuje ona, ta droga, dopiero na całość człowieka. Człowiek nie istnieje bez duszy, jak i dusza bez ciała w tym wymiarze, jaki jest tu. Ból zaś serca informuje i boli wówczas i czuje to i dusza, i ciało jako coś pierwszego, jednego. Dlatego życie to wędrówka duszy w ciele. Gdy bowiem miłuje, miłuje sercem z drogą i wędrówką duszy ku miłowaniu. Ciało idzie tą samą drogą co dusza. Miłuje całością wnętrza, zaś ciało w cudowny sposób może dotykiem ukazać tą oto miłość. Dlatego bliskość ciał kobiety i mężczyzny musi oznaczać wpierw bliskość ich dusz. Wpierw zatem zbliża się dusza. Ciało niczym nieskrępowane jest, niesione ku temu, co się ma zdarzyć, co stać przez miłość.